Jakie są emocje Twojej osoby wobec Ciebie? Już to sprawdzam. Słuchaj, jest między Wami mega napięcie, jest między Wami mega napięcie seksualne. Jest dużo pasji, dużo takich dynamicznych emocji, wręcz bym powiedziała. No, jest takie mega duże przyciąganie na poziomie tej fizyczności między Wami. Po prostu no, jest gorąco, jest gorąco, to na pewno. Ale co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Okej. Ta osoba widzi Cię jako właśnie taką osobę bardzo niezależną, jako taką osobę, która właśnie stoi przy swoim, która ma swoje granice, ma swoje zdanie, ale ta osoba chce Ci pomóc, chce gdzieś tam nie tyle odebrać Ci Twoją niezależność, co po prostu gdzieś tam stanowić dla Ciebie taką podporę. Chce pokazać Ci, że o, tu jest moje ramię, tutaj możesz spocząć na moim ramieniu, żebyś sama nie musiała dźwigać tej swojej niezależności, a tutaj następnie coś między Wami musiało się zadzieć, bo mimo tego, że są te ogniste emocje, są gdzieś tam ta osoba postrzega Cię no pozytywnie, to jest tutaj, kurczę, jakieś zranienie. Doszło między Wami do jakiejś takiej sytuacji, która wprawiła tą osobę w takie ciężkie emocje i właśnie ta osoba poczuła się zraniona, być może przez Ciebie, być może przez kłótnię, być może przez jakąś sytuację po prostu, która była między Wami. No tutaj definitywnie właśnie też oprócz tych ognistych emocji, no jest niestety te zranienie, oj, była bitwa, była bitwa, <laughs> walka po prostu między Wami, biegaliście po prostu z tymi kijami na siebie, coś się podziało takiego. No i co? Macie tutaj definitywny miszmasz, jest pożądanie, są te ogniste emocje, jest tutaj dużo takiej pasji, takiego napięcia, takiej namiętności. Z drugiej strony ta osoba się o Ciebie troszczy, właśnie chce po prostu być dla Ciebie tą silną osobą, troszczyć się o Ciebie, być dla Ciebie lojalną osobą. No ale z drugiej strony było jakieś tarcie między Wami, poleciały iskry, poleciała po prostu bitwa i ta osoba czuje się na ten moment troszeczkę zraniona. Napisz mi w komentarzu, co tam się wydarzyło między Wami i proszę się nie kłócić więcej. No i co? Zapraszam oczywiście na prywatne czytanie, jeśli chcesz wiedzieć więcej odnośnie tej swojej osoby.